Witajcie najmilsi, zaczyna się moja wielka podróż w nieznane. W nieznane dlatego, że samochodem, o którym bardzo wiele słyszałem dobrego, ale który jest dla mnie technologicznie zbyt daleko posunięty jak na moją datę urodzenia, to jest Porsche Taycan Turbo S. Wszyscy mówią, że jeździ wyśmienicie, po prostu fantastycznie, ale jak zobaczyłem i jakby ile kabli jest tutaj do niego, różnych, do ładowania, ładowarki, nie ładowarki.
W czym mogę Ci pomóc?
W nic, kochanie, w niczym, kochanie, nie możesz mi pomóc, jakoś sobie postaram poradzić. I fakt, że chcę się nim bujnąć gdzieś dalej, gdzieś za Warszawę, to się zastanawiam, czy on tutaj nie wróci na lawecie, dlatego że kurde, no wstyd się przyznać, ale jeździłem elektrykami różnymi, ale tak skomplikowanych <laughs> procedur, nie, to nie procedury, nie, po prostu ma dwa różne wejścia, dwa różne gniazdka, kilka różnych ładowarek.
Podaj swój nowy cel.
Kochanie, nie mam żadnego celu dla ciebie. Jedźmy sobie bez celu, przed siebie. No nic, odpalamy i jedziemy. No ponoć jest to auto rewolucyjne. Ktoś tam powiedział, że to nie jest samochód elektryczny, to jest Porsche Turbo S. Bez turbiny. No dobra, pierwsze przyspieszenie całkiem spoko, to jeszcze było bardzo delikatne, natomiast słyszałem, że na prostych kołach będzie szło najlepiej. Mówią, że idzie jak zły, że drogi trzyma się
W czym mogę Ci pomóc?
jak pociąg torów na autostradzie. Nie? Pociąg torów na autostradzie. Tak więc, no, życie mi szczęścia, nie zobaczymy, jak to wyjdzie.
Podaj swój nowy cel.
Droga, kochany, przestań mnie nagabywać, przestań mnie atakować, Jezus, wysiadam, uciekam z tego samochodu. Numer 2, wnętrze budzi dużo emocji, jak patrzę po postach na Instagramie. No z jednej strony elementy klasyki, jak no, typowy zegar na szczycie deski rozdzielczej w designie Porsche, czy no, fotele w przepięknej skórze wykończone generalnie wnętrze, no nie pozostawia nic do życzenia, jeśli chodzi o jakość. No i oczywiście logo Porsche na kierownicy, która też przypomina kierownicę z normalnych drogowych samochodów Porsche. No z drugiej jednak ogromna doza nowoczesności, czyli no przede wszystkim w pełni elektroniczny wyświetlacz, są super fajne ze zmianami opcji, możemy z lewej i z prawej strony w środku regulować wygląd zegarów.
Co mogę zrobić?
Porsche tak często nas też pyta o opinię, co, prawda, co może zrobić. Teraz rzuciłem na przykład dużą mapę na ekran. No i oczywiście tutaj cały zestaw, jeśli chodzi o obsługę kokpitu. No, Porsche dotychczas kojarzyło mi się zawsze z samochodem, który ma naćkany kokpit przyciskami.
Czasami wręcz by się mogło wydać, że zbędnymi. Teraz w zasadzie wszystkie te przyciski zostały przeniesione na ekran. To, co działa na zasadzie takiego prawdziwego przycisku, to są tylko awaryjne tak naprawdę i przycisk P do parkingu, jeśli chodzi na deskę. No i to regulacja lusterek, no tego typu rzeczy, otwieranie szyb. To tak, ale cała reszta typu, nie wiem, chłodzenie, ogrzewanie tyłka, zmiana temperatury, czy włączenie nawigacji, oczywiście media, opcja ładowania, instrukcja obsługi, wszystkie tego typu rzeczy są oczywiście już na ekranach. Generalnie jest to po prostu bardzo, bardzo przyjemnie i bardzo nowocześnie ten dach szklany też robi robotę. Natomiast z drugiej strony faktycznie jest to też coś, co odcina Taycana od takiej zwyczajowej linii Porsche, nawet tej nowoczesnej, która teraz funkcjonuje. Cały czas jest to jakiś tam krok czy dwa nawet kroki dalej. Moc jest niczym bez kontroli, był taki slogan firmy oponiarskiej, więc jak to się prowadzi? Waży 2400 kg prawie. Natomiast kolejny cud, jakiego dokonali inżynierowie Porsche, to są jego własności jezdne, bo tej masy się po prostu zupełnie nie czuje. Nie tylko w zakrętach, ale też na hamowaniu, bo ma tarczę wielkości kół pociągowych. Natomiast auto jest elektryczne, więc wspomaganie naturalnie jest także elektryczne, co w zasadzie teoretycznie powinno lekko zakłócać feeling z jazdy. Tutaj nic takiego nie występuje. Znaczy czujemy cały czas pełną kontrolę i pełne wyczucie tego, co dzieje się pod kierownicą. Natomiast pokłady przyczepności <laughs> są zaskakująco duże w tym sensie, że naprawdę ciężko jest wyczuć limity tego auta, bo są tak duże, że trochę strach bierze, że jak wciśniemy za mocno, to już będzie za grubo. Jednakowoż budzi ogromne zaufanie i muszę powiedzieć, że no to jest coś więcej niż samochód taki tradycyjny i to nie chodzi już teraz tylko i wyłącznie o napęd, o to, że jest to napęd elektryczny, w związku z czym jest, jak już go kupimy, tani, no bo prąd jest tani. Nie chodzi o to, że ma przyspieszenie 2,8 do setki, chodzi także o to, że przy tym wszystkim na nowy level wchodzi pod względem własności jezdnych. To jest po prostu nowa, lepsza kategoria samochodu, czy może bardziej nawet pojazdu. Porsche Taycan Turbo S. Rzecz w nim najważniejsza, to co podkreślają wszyscy, którzy wcześniej testowali to auto, to jest absolutnie szokujące przyspieszenie na każdym zakresie prędkości. On ma moc maksymalną 761 koni mechanicznych, napęd na 4 koła i przyspiesza absolutnie szokująco. Przy każdej prędkości można wcisnąć pedał gazu i wbija w fotel.
Do setki w 2,8 sekundy, to jest najszybszy pojazd, jakim w życiu jeździłem, mówiąc w skrócie. Do 200, jak sądzicie, ile będzie? Moi mili, 9,8 sekundy, co oznacza, że jadąc na autostradzie niemieckiej, rzecz jasna, bo nie w Polsce, to kolega z Niemiec mówi, że w każdym momencie wciskacie pedał gazu, typu jadąc 140 i po krótkiej chwili na zegarze jest 200 km na godzinę. Tak prowadzi się Taycan Turbo S. Wszystko oczywiście z prądu. Teraz zrobimy test przyspieszenia na prostej przy użyciu systemu Launch Control, czyli będzie miał 760 koni, hamulec gaz. Najważniejszy moment, moment próby, dlatego że biorąc to auto bardzo się obawiałem, że no pojedę nim w trasę, no jak je zatankować? Przecież nie podjedzie do dystrybutora, trzeba znaleźć miejsce, żeby zatankować, czyli doładować, a dwa, trzeba mieć na to trochę czasu. Okazało się to wcale nie tak upierdliwe, znaczy miejsca się znajdują, są takie apki, które pokazują na mapie, z czasem trochę gorzej. W sensie, że no tak trzeba, no powiedzmy z godzinkę trzeba posiedzieć, żeby coś tam do tej baterii wleciało, żeby dało się przejechać kolejnych 200 km, szczególnie w tym tempie. A z nim jest tak, że jak jedziesz do 140, to mniej więcej przejdzie tyle, ile pokazuje. Jak przyspieszasz, a w tym samochodzie to chwila, w sensie jeden moment jedziemy ponad 200, 240, no to w ten czas ten zasięg, z tego co mówi kolega z Niemiec, spada błyskawicznie. No i dojeżdżamy do takiej stacji tankującej i dwie sprawy. Jedna to jest taka, że ma dwa gniazda do tankowania. Po lewej do wolnego, po prawej do szybkiego. Idziemy teraz do prawego.
Łapiemy o to, to jest do szybkiego tankowania. Smyramy palcem po tuti. Wtedy otworzy się klapka. Dociskamy wtyczkę, tak zwane. Pokazał, że przyjął. Idziemy do automata. Tratatata, woda wylata z automata, jak to Tytus kiedyś wymyślił wiersz. Przykładamy kartę. Idziemy na spacer.